No ale co, no cały bajer, no.
No kurde, ludzie mają konie i się cieszą. To też jest fajne.
Dobra.
To fajne jest, że właśnie możesz sobie kupić konia, nawet nie na jakiejś najlepszej klasy, byleby był duży, <laughs> bo wiadomo, i
Duży, silny, silny.
Uwaga! W gonitwie siódmej koń numer 2 Medycyna poniesie wagę 54,5 kg. A na padoku prezentowane są konie, które wezmą udział w czwartej gonitwie. To jest numer 2 Szybki Arabski trzeciej grupy, a koń dosiadają wyłącznie uczniowie i jeźdźcy, którzy nie wygrali 25 gonitw. W tej gonitwie wezmą udział pod numerem pierwszym Enzan, własności stadniny koni Michałów i trenera Janikowskiego, który również trenuje tego konia, a w siodle Ireneusz Wójcik pod wagą 58 kg.
Jakimś tam koniem się trzymał, bo problemy. Czy będzie lepiej chętniej szedł z koniem.
Numer 2, pięcioletni Echo Gazal.
Ale tak, żeby on właśnie tego upadał, później nie postawił, bo on ma trochę problemy z jakimś oddychaniem, jak go się tak z miejsca za mocno przydusi, to się tam później trochę krztusi.
Trenerem tego konia jest Krzysztof Ziemiański, a w siodle Echo Gazala starszy uczeń Jan Kołakowski.
A tak to się może
Numer 3, Salih Amir, trener Andrzej Laskowski, a Salih Amira dosiada uczeń Kamil Grzybowski.
Żebyś ten ślad był taki na miarę.
Numer 5, czteroletni Atracz Excellency trenuje Excellency Monika Rogowska, a dosiada pani Pawlak, waga 56,5 kg. Numer 5 to Gihad Al Khalediah, trener Małgorzata Łojek, w siodle pani Śledziewska 57 kg. No to Państwo macie na zdjęciu wszystkich uczestników tej gonitwy. Numer 6 to Hiszpan, trener Krzysztof Ziemiański. Hiszpana dosiada uczeń pani Kamińska oraz numer 7 Prince Kalipo, którego trenuje pani Urbańczyk, a w siodle Prince Kalipo Magdalena Szabla.
Komu nie przeszkadza? Są plusy, potrafi pozytywnie spojrzeć.
Chyba to nie bardzo mocno, to chwila się na tyle jeździ, że wyczucie tempa ma. Dymek nie zawieź mnie tam od połowy zakrętu idzie. Złap sobie wodę dobrze, powoli, powoli, bo on ucieka. Trzymaj dobrze wodę. Myślę, że on taki jest. Powoli, powoli, trzymaj.
Podaję wpłatę gonitwy trzeciej, dwójka zwyczajnie 8 zł 90 groszy, porządek 2, 4, 4, 2, 9, 50, trójka koni 9,70 i czwórka 29 zł i 50 groszy.
Nie, no bo on taki
Dawaj, śledziu!
Tak, przed samym celownikiem.
No nie tam.
Szablą, szablą i mieczem. Bardzo ładnie. Ale nie tylko dlatego wygrała piątka, bo coś tam.
Brawo, Paulina.
Brawo.
No to zobaczył, Jezu. No a to wiesz,
Trzymała się z tyłu, znalazła przejście. Działa tak, jak potrafiła i umiała i starczyło jej siły.
I on tam ewidentnie wysila się na
Proszę Państwa, za chwilę odbędzie się miła uroczystość wręczenia nagród honorowych na padoku. Gonitwę pod patronatem Polskiego Towarzystwa Właścicieli i Hodowców Koni Pełnej Krwi Angielskiej, Partner i sponsor nagród, to jest to Chaitanya, żywienie koni.pl, wygrał ogier Prince Kalipo, trenowany przez panią Karolinę Urbańczyk. Prince Kalipo posiadała Małgorzata Szabla. Nagrody rzeczowe w gonitwie objętej patronatem Polskiego Towarzystwa Właścicieli i Hodowców Koni Pełnej Krwi Angielskiej ufundował właściciel i hodowca, jednocześnie wielki miłośnik koni i przedstawiciel tej firmy Chaitanya Żywienie Koni, pan Kishore Milipuri w towarzystwie pani przewodniczącej Rady Klubu PKWK Agnieszki Marczak. Gratulujemy.
Normalnie sobie teraz cała mama. Dzień dobry. Hej. Widziałaś? Warto było galopować po lesie.
A jeszcze właścicielkę może.
Właściwie pani Michał się chwaliła, że mi go to zrobiła.
To chodź, Mariusz, ty.
To Ola! Ola!
Idę, ja idę, ja idę. Jeszcze jedna osoba. A jest, już wszyscy są.
Już wszyscy. Ja to wygrałam. W końcu. No, dojechałam. I to centrem.
Brawo, śledź!
Od konika.
Proszę
Do konika to muszę dać właścicielka, która się tego na konika.
Pani trener pomoże?
Tu.
Nie,
Nie. Zasłużyłaś.
Zielone.
Red Mill to jest czerwony, co mogę zrobić? Jakby było zielony mil, to okej.
Zbieramy go
Oczywiście, to jak.
Piękna, ale fajnie. Jakby się...
Brawo, ciebie jeszcze pamiętasz, byłeś młody, jeszcze czerwony byłeś, pamiętam. I właściciel był mój kolega.
Proszę Państwa, dekorowany koń na padoku. My wracamy jednak do wyścigów. Państwo obserwują, widzę, rozgrzewkę przed gonitwą piątą. To jest gonitwa dla trzyletnich i starszych kłusaków na dystansie 2400 metrów. Z numerem pierwszym wystąpi Munde Boisober. To jest klacz, która biega dosyć równo, ale bez jakiegoś większego błysku.
Piękna Berka, jak przystojnie wyglądasz.
Ona w 5 tegorocznych startach 4 razy zajmowała miejsca płatne.
Jak przystojnie wyglądasz, ale
Z dwójką Walama, która bardzo dobre starty i miejsca na podium przeplata dalekimi lokatami i dyskwalifikacjami.
Wam? Nie, dam radę, w domu się napstrykamy.
Proszę, proszę, zasłużony.
Zapraszam, wręczymy puchary, a później będzie chwilka jeszcze na zdjęcia.
Z numerem trzecim Surbi Tremblay, klacz bez wygranej, ale trzykrotnie w tym sezonie była już druga. Z numerem czwartym jedyny ogier w stawce Woseą wygrał jeden wyścig w tym sezonie.
To jest dla właściciela.
Dla właściciela poszła tego z tym, to może być ten.
Właściciela Mariuszu!
Moniki, Monika tutaj jest.
Gratuluję wam bardzo <laughs> i bardzo się cieszę, że to jest takie silne grupy, cieszę się.
Dziękuję. To żony zasługa. No i pani trener przede wszystkim.
<laughs> Oczywiście, na bardzo dobre ręce jesteście.
Wróćmy do koni, które będą startowały w gonitwie piątej. Z numerem czwartym Oseą, jedyny ogier, wygrał jeden wyścig w tym sezonie.
Trzymaj.
W debiucie na towarzyskim
Ja biorę worek.
Do góry go!
roku w kwietniu zajął drugą lokatę.
Na głowę!
Ostatnio jakby nieco słabszy, trzy ostatnie występy nie napawają optymizmem. Ostatnio koń biegał nieudanie we Wrocławiu. Z numerem piątym Majorina.
Jest.
Ta klacz była dwukrotnie ostatnio dyskwalifikowana w dwóch ostatnich biegach. Dzisiaj będzie powoziła nią Wanda Górniak. Szóstka Samba de Letong.
To jest dla zwycięzcy.
Po serii bardzo kiepskich występów w tym sezonie Samba de Letong w ostatnim wyścigu we Wrocławiu zajęła drugą bardzo dobrą lokatę.
Dla zwycięzcy. <laughs> Mały prezencika. Dla dziewczyn.
I siódemka Fuksja Dambre to jest klacz, która ma najsłabsze wyniki w całej tej stawce.
Dla dziewczyn. O, widzę. Gratulacja.
No jak dzisiaj, jeśli pokusi się o jakiś dobry występ i zajmie dobrą lokatę,
To też jest jeszcze dla dziewczyny.
I to dla chłopaki.
to będzie spora niespodzianka.
Dla chłopaki.
Widzę, że sędzia już powoli zaczął ustawiać sulkerów do startu.
Gratulacje, Kamil.
My czekamy jeszcze na wypłaty poprzedniej gonitwy.
Powiedziałeś. Gratulacja.
To idziecie sobie robić zdjęcia z końmi?
Dobrze, to już chyba kończymy, tak? Do konika jeszcze.
Ale wszyscy muszą iść?
Ale tylko jakoś tak się ściśnijcie, błagam.
Byku.
Z naszej strony, z lewej strony się stoi.
Dobra.
Dobra.
Czekaj, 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 dobra, zostaw.
Spokój.
Dziękuję.
Dziękujemy.